Dobrze, zobaczmy co tym razem. <laughs> No dobra, mamy supera. Zrobimy sobie szybko klucze. No dobra, więc mamy supera. Przydałoby się od razu zabić. <laughs> Bublesik na pierwszy ostrzał. Z Monkiem sobie jestem. <laughs> Ale weź się zmień moc. No do... Czekaj, nie. Ja...
Gdzie jest ciało?
No to nieźle.
Dobra, dobra, teraz tak. Y, jestem prawie że pewny, że tego killa zrobił Send, ponieważ ciało leży przed wejściem do Electricala i byłeś dosłownie ostatnią osobą, którą mijałem i która właśnie przychodziła stamtąd.
O!
Bo Luigi sto robił kabelki nad security.
Nie ma szans, bo...
E, Alan widziałem, jak schodził z Electricala do y, O dwa, więc jestem prawie że pewien, że tego killa zrobił Send.
Ale Send teraz chodził do dwa.
Mm. No.
No tak, a no, no tak, no bo był w Electricalu, a ciało jest przed Electricalem. Dosłownie jak wchodzisz yy, z dropshipa, jak schodzisz z Electricala.
No, jak wychodziłem z elektrykala, to po pierwsze nie było tego body, a po drugie przejściem pomiędzy elektrykalem, a ja jestem prawie przy boiler roomie, jest tyle czasu, że to już dawno to już mogło tyle killi pójść. Tam tak
Powiem
Ja jak
naprawdę.
wam, że to będzie ciekawa
Nie
wchodziłem, mi się nie
runda w takim
ma szans.
wydaje, żeby se...
razie.
No tak, no to jest...
żeby Send wychodził z tego, z elektryka.
No ja wychodziłem, nie, nie, ja wychodziłem z elektryka, to jest prawda, ale mnie tam dwie osoby widziały, jak ja wychodziłem z elektryka i jedna osoba robiła na pewno kable i y,
Zostałem sam. Co prawda jest jeszcze glitch albo jakieś coś innego zabijającego, no bo...
No ja.
No bo mój brat impostor nie żyje.
druga osoba też gdzieś tam przechodziła.
Tak,
Mnie dwie osoby
No ale...
tylko że ja przyszedłem.
wychodziły, jak ja wychodziłem z elektryka.
Tak, tylko że ja przyszedłem do elektryka z O dwa i ty, Luigi stał, widziałem przy kabelkach nad security, yy, i ty przybiegłeś z prawej, tak jakby od świateł albo od wejścia do elektrykala przybiegłeś.
Nie od wejścia do elektryka, bo ja typowo wlazłem do elektryka.
No i przybiegłeś od wejścia tego głównego, no i kill jest właśnie tam przy tym głównym wejściu, tak jak z dropshipa zbiegasz w dół przy elektrykalu.
Ja nawet otwierałem doorsy na elektryku.
Dlatego wydaje mi się, że tego killa zrobił
Ale przy głównym wejściu czy wejściu do elektryka?
przy, przy głównym wejściu do elektryka, tym od dropshipa jakby, jak zbiegasz w dół.
Ale kur... No dobra. A, no w sensie jeśli chodzi od prawej typowo.
To u góry wejście, tak, tak.
No to tam to mnie nawet nie było. To, to, to nie, to tam nawet nie podchodziłem. W sensie po, od końca, to nie, w sensie jak już tam wlazłem, to już tam nawet nie podchodziłem.
To
Najbliżej byłem typowo jakby w dole tam w elektryku, typowo tam w dole. Na wejściu nawet mnie typowo nie było i to osoba, która robiła kable, jeżeli widziała, no to może to potwierdzić, no bo to raczej
No na razie jest chyba git, bo chyba nikt z Bublesa nie znalazł.
No mi się nie
widać od kabla.
A Monka znaleźli teraz.
wydaje, żeby wychodził tak szczerze.
Ja, ja byłem tam chwilę w elektryku na security, ale e, praktycznie od razu poszedłem w prawo. Jeszcze widziałem tam yy, Luigiego chyba.
Rzucili się na Senta, więc no, co mam powiedzieć.
Mhm.
Ja Luigiego miałem tylko z tym, z Nifixem, jak szli do góry i bodajże w prawo.
I no, chyba tylko tego.
Nie, Luigi, nie.
Jaki możemy mieć plan teraz na tą dalszą grę?
No na pewno szliście, na pewno, mijałem was przy tym.
Nie.
Co, będziemy zabijać i będziemy
Przy roz...
Luigi, ja nie szedłem ani razu z Luigim.
znikać, nie?
Ja tylko schodziłem, chodziłem z, z O dwa do Elektrykala.
I guess.
Miałem Luigiego tylko na kabelkach i chwilę się z nim zakręciłem w sumie. Ale my zaraz odbiegliśmy.
No tak, no ale to o tym chodzi po prostu, że ja wa-
I wy gdzieś pobiegliście
Ale
ra, razem was tam widziałem po
w dół.
czekajcie, czekajcie, mamy jakieś info o Bublesie?
prostu, przyznam to tam pod koniec.
Ktoś widział w ogóle, gdzie on jest?
Wcale nie ja. <laughs>
Yy, nie, ale nie, no jak dla mnie wydaje mi się, że Send zrobił tego
Ja tylko awce widziałem jak...
Skip, skip,
killa, nie?
Ja tylko
Jakby.
skip, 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 skip.
w awce widziałem w laboratorium, on też mnie tam widział.
Skip, no dobra, to skip.
Jak dla mnie to kurwa Send
Tak.
Mi tam pasuje na razie.
sto procent, no.
To guma.
Dobra, to su-, sus, send, sus, sniff X trochę.
Dobrze, na razie jest ok.
Zawsze mógł być, e, self-report. Albo być.
Dobra, zamkniemy sobie wszystkie drzwi teraz. Udamy, że zrobi-, robimy kartę. Coś mi ta karta nie idzie. <laughs> Dobra, pójdźmy sobie za Lanem tym razem. Dobra, Alan poszedł w dół. Zobaczmy, o, mamon tutaj idzie. Ja pójdę tu do dwa bardziej. Otworzymy drzwi. Dobra, pójdźmy na razie na górę, nie zabijajmy mamona. Na razie nie ma co. O! Wait, what? Okej, to jest dziwne trochę.
Dobra, to tak. To jest bardzo śmieszna sytuacja i clearuję od razu Cemmeda. Yy, bo idę z Cemmedem.
<laughs> Ja ciebie nie, jak coś, żeby nie było.
Okej, okej. Yy, idę na O dwa, bo ty poszedłeś do góry, tak?
Tak, poszedłem do góry i zostawiłem cię wcześniej z Alanem, który ze mną wychodził, ale no jakby wypowiedź się i dopiero będziemy coś tam...
Dobra, dobra. Je-, byłem na śmieciach, poszedłem od razu zrobić drzewko.
I początek możesz powtórzyć, bo ci przerwało, no, no.
Przerwało cię, no.
A, a, dobra, dobra. Yy, więc tak, zrobiłem śmieci, poszedłem, yy, do góry, na, do, na drzewko na O dwa i idę wyjść dołem i tam leży ciało Alana.
Okej, no to ja mogę powiedzieć, że to ciało ma z dwie sekundy może max, trzy.
Właśnie dla mnie to było, <laughs> wyglądało jak mamon zrobił baita, bo...
Bo, bo ja biega...
No mów.
Ja wbiegałem do komsów, żeby zrobić tam y, taska i jeszcze Alan obok mnie przebiegał, jak otwierałem drzwi do komsów i właśnie biegł w stronę O dwa i no, więc to musi być jakieś strasznie świeże ciało.
Dla mnie to jest, wiesz, kumasz takie o co chodzi, nie? Dla mnie to jest dziwne, bo no zostawiłem cię na dole i nagle Alan nie żyje, gdzieś czego nie widziałem wcześniej.
No ta, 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 ta.
A ja, jak miałem mogło być pytanie? Owic, gdzie ty pobiegłeś po jakby ofisie?
Sokio to też jest mamon, jak coś, żeby nie było, bo...
Po ofisie pobiegłem do laboratorium.
Nie pobiegłeś.
Boże, on żyje.
Nie macie w laboratorium.
Pobiegłem.
Nie pobiegłeś.
Na, pe na pewno nie. Jestem jedyną osobą, która poszła do laboratorium.
Nie pobiegłeś, tak. Ponieważ Send, widziałem jak Send wybiegał, poczekaj, Send wybiegał z ofisa, widziałem go i później za moment ty wybiegałeś i za chwilę ja za tobą wybiegłem.
To je teraz przy teleskopie.
I później gdzieś mi zniknąłeś i ja w tym momencie wchodzę dosłownie do laboratorium.
Dobra, powiem wam tak. Na razie jest okej, <laughs>
I
Ja teraz
bo
to by się to raczej zgadzało, że Send jest
stoję...
jeszcze mnie Mamon sklerował.
w laboratorium, a ty nie masz szans.
Nie ma opcji.
Jeżeli Send cię nie widzi w laboratorium, to moim zdaniem Ovis tutaj kurde kłamie ze swoją pozycją i...
Więc no jakby na razie jest dobrze. Tym bardziej lepiej.
Stoję w tym momencie przy teleskopie.
Mamon jest sas.
Nie szedłem normalną drogą do laboratorium.
Owic, jak słyszę, jest sas.
To którędy ty poszedłeś, jak nie szedłeś
A jaką?
Wentami.
normalnie?
A, wentami.
<laughs> Wentami!
<laughs> Wszystko się wyjaśniło.
Wszystko jasne. No jaką, jak, jaką inną drogą szedłeś niby? Co, specimenem niby szedłeś? Nie zdążyłbyś.
Nie zdążyłbym.
<laughs> No to jak biegłeś tam?
A nie chcę claimować roli, tak i tak już jest sklejmowana.
No, owca inżynier, tak?
Co?
I guess.
No ja rozumiem, o co teoretycznie może mu chodzić.
A, niby rozumiem. No.
Okej.
Aha.
No i teraz
<laughs> Posklejmował
No,
pytanie, teraz pytanie, teraz pytanie, czy ktoś się domyślił, czy on sam strzelił w kogoś, bo,
rolę? <laughs> Strzel nie trafił.
Ale to było dość oczywiste, że owca może być
bo już go nakryliśmy.
No właśnie.
inżynierem czy coś tego typu, tak?
dwie opcje są bardzo prawdopodobne, bo jeśli był inżynierem, choć co prawda nie na...
Chwila, jeżeli owca, owca był inżynierem, dalej jest Sent, Mamon.
Z... E, ktoś naprawiał komunikację?
Na razie reszta nie
Ja nie.
Mogło być przez
mam pojęcia.
Ale to, ktoś, ktoś mógł też naprawić, to nie żyje teraz, no nie?
inżyniera niby.
To też weź, wieźmy,
No w
No tak, jakby...
weźmy
sumie Alan mógł też
Może
pod uwagę.
być, no, no, no.
Alan mógł, no.
Nie wiem, jak dla mnie i... No dobra, Sent nie zrobił tego fraga, nie mógł, bo ja go rzeczywiście biegł w stronę w laba. I nie wiem, czy on mnie skóruje, ale ja go skóruję.
I jest szansa, że został zgadnięty, bo jak już powiedział inną
Mhm.
Dobra, to co robimy?
drogą,
Mógł być zgodnie, skip, skip.
Skip, ale i tak dla mnie Sent z pierwszej rundy jest, tak szczerze.
Cemmed jak coś to jest full clear. Bo Alana nie mógł zabić, możliwe.
No ja cię nie clearuję, no mówię, no nie mam <laughs> na jakiej podstawie, nie?
Dobra, dobra, dobra. Mhm.
Kumasz, o co chodzi.
Mhm. Tak, tak.
Ale jazda, facet. Facet, taka jazda, że to hit, nie? Pójdźmy do góry. Facet, taka jazda, że hit. Dobra, postoimy chwilę na kamerkach. Reszta na razie nie widać. Po nich. O! Co to nam biegł? Dobra, damy reaktor, postoimy chwilę na kamerach, żeby mieć alibi w jakiś sposób. Nifix. Mamon poszedł na prawy reaktor. Send. Nie wiem, co robi. Send wyszedł. No dobra. Na razie i pójdźmy, zobaczmy. Ten. No, Luigi tutaj idzie. Wróćmy na kamerę, bo czemu by nie. O! Ciało padło. Pozdro. Nie wiem, kto Luigi idzie. Na... O! E! E!
E, szybko, szybko. O, eee, co jest? Co jest? <laughs> Mamon. Ale trzeba do niego podbiec, żeby było. Dobra. Nie zabijam go, bo będzie wiadomo, że to ja. Dobra, to jest mamon.
Dobra, dobra, mamon, mamon, dobra.
<laughs>
Co? Czemu ja?
No.
To ja zamieniłeś się w Luigiego, widziałem to.
No każdy, każdy już wie.
No.
Kur...
<laughs> Dobra, to było.
<laughs> No nie. Dobra, y...
O.
O kur...
O.
Dobra, no ale to jest still mamon.
To nie ja.
Nie, to jest mamon.
Ej, nie no, nie wierzę, wy wygraliście, bo nie trafił.
Ej, ale jak to jest drugi...
Ja p***dolę. Słuchajcie, on nie trafił. A ktoś ma Excel.
Nie ma szans, że nie trafi. On był dobry.
Wygraliście.
<laughs> No i facet, teraz to już z górki. Zamkniemy drzwi. Poczekamy chwilę. Nie, po co tak szybko? Trochę niepotrzebnie od razu ten reaktor, bo mogliśmy sobie poczekać i... Znaczy ja mogłem po... Znaczy no nie, odpaliłem, no ale mogliśmy poczekać na spokojnie i... Ten, co prawda tu nikt nie idzie do mnie, więc już jest G G. Mamy to, widzowie, <laughs> człowieku sklirował mnie na całą rundę i uwaga, pyk.
A, bo był...
Był Jester.
A.